Szanowni drodzy Państwo, dzień dobry. To będzie taki odcinek, żeby się troszkę po prostu przypomnieć na kanale, ale pomysł mam dobry. Będzie porównanie Mietkonga i Witusia. Tylko muszę odjechać w jedno jakieś ciekawsze miejsce. No nie będę przy bloku nagrywał. Ogólnie mam ostatnio bardzo dużego pecha i na domiar złego jeszcze to. Nie wierzę w zabobony, ale miałem tak pechowy weekend właściwie, że to, co się teraz wydarzyło, to aż strach teraz w ogóle ruszać się z domu, bo nie wiadomo, co mnie będzie spotykało. No to jedziemy. Na dwa auta. Jak to się dzieje, że ja prowadzę Mietkonga, a Witolec jedzie za mną? Chylozaur senior jedzie <laughs> Witolcem. Miały być fajne ujęcia z drona, ale kabelek zgubiłem. No a teraz jedziemy do ojca znajomego i może kabelek będzie, to uda się nagrać fajne nagrywki. A jak się ładnie Witolec prezentuje. Co się dzieje, że tak rzadko wstawiam filmy? Tak jak wspominałem, jestem w Toruniu na kursie. On jest bardzo wymagający, absorbuje ode mnie mnóstwo energii i czasu. Natomiast jestem już na półmetku. Zostały mi ostatnie dwa tygodnie i wracam do zajęć, czyli do tej formuły, która była wcześniej, poszukiwania, wyjazdy, zaplanowane trochę wolnego. I całkiem możliwe, że gdzieś z Odynem pojedziemy. Jesteśmy w kontakcie. Mi to bardzo dobrze zrobi, ale zobaczymy, czy jemu się będzie jeszcze chciało po wyprawie bałkańskiej. Zobaczymy. Musiałem zmienić kąt, żeby to było lepiej widać. Wnętrze pojazdu teraz tak fajnie oświetlone, bo słoneczko akurat zachodzi i to jest idealna pora na to, żeby nagrywać takie rzeczy. No zobaczcie, w środku piękny pokoik, meblościanka lub jakby domek góralski. No jest naprawdę pięknie, ja się tutaj czułem cały czas bardzo komfortowo. Natomiast jeśli chodzi o prąd, no to zacznijmy od porównania prądu. O, tu by się przydało zrobić czyszczonko. Panel solarny czterysta watów, regulator Volta dziesięcioamperowy, akumulator sto amperogodzin znajduje się za fotelem kierowcy, lodówka, monitorek. A jak to wygląda w sprinterku? No Mietek ma na dachu taki sam panel czterysta watowy, natomiast regulator Victrona trzydziestoamperowy i dwa akumulatory LIFE po cztery, czyli razem dwieście amperogodzin, które znajdują się tutaj. Jeden jest skitrany tam, gdzie jest piecyk od Webasto, drugi tutaj i w tym miejscu muszę jeszcze zamontować wyłącznik, taki hebel, i to na dniach będę musiał uczynić. Tutaj wspomniany regulator oraz przetwornica. Ile ona ma?
O kurde, ja nawet nie wiedziałem, że ona ma moc maksymalną dwa tysiące watów, a moc ciągła tysiąc sto. Także dlatego daje radę mi, uciąga bez problemu mm, kompresor. Tutaj podłączona jest listwa, jest prądzik do zasilania laptopa, czy na przykład można podłączyć sobie ten monitorek. Porównywanie wyrka. Zacznę od sprintera. Jeśli chodzi o łóżko, to jestem bardziej zadowolony z tego, co jest w Vito, dlatego że tutaj jest zastosowane po szerokości. No ale to jest metr siedemdziesiąt cztery bodajże. No to brakuje z dziesięć centymetrów do tego, żebym się komfortowo wyprostował. Dlatego kładę się delikatnie po przekątnej i wtedy mogę spać bez problemu. Jest rozwiązanie na to, żeby się położyć wzdłuż jakby auta. No to jest taka decha z zakładkami na blat z jednej i z drugiej strony, plus dodatkowy kawałek materaca. No ale wiadomo, głównie jeżdżę sam, dlatego wyrko cały czas rozłożone w tej pozycji. Tak, znów szeroki kąt, żeby to lepiej widzieć. Dla potencjalnego nawet nabywcy to jest taka informacja, że tutaj tylko cyk, wyjeżdżamy. No po rozłożeniu to będzie około dwóch metrów na sto dwadzieścia. Tworzy się taka olbrzymia przestrzeń. No wiadomo, nie będę tego uzbrajał w pościele i tak dalej, bo i po co. No ale zobaczcie, jakie ogromne wyro się tutaj tworzy. No i tutaj takie metr osiemdziesiąt trzy czy metr osiemdziesiąt cztery ja tam mam dokładnie. No zobaczcie. Bez problemu. I dwie osoby tutaj śpią jak królewicze. Szafka. A i właśnie w szafce jest też zbiornik na wodę do prysznica, do mycia, bo tutaj jest też taki dozownik. Mam tutaj też wykrywacz, który muszę jednak zabrać, bo X T R jedzie ze mną dalej. Wspomniany już prysznic, słuchaweczka i tutaj plandeka. Za pomocą magnesików rozkładałem dookoła taką kotarę i w sumie wam to pokażę.
I to, to nic skomplikowanego. Jest przycisk, pyk, pompka zaczęła zaciągać wodę. No i jak widzicie, nic trudnego w tym nie ma. Jeden przycisk, kilka magnesów i można się normalnie kąpać. Widzicie, jak pięknie? I można normalnie się kąpać. No w sprinterku jest to dużo wygodniejsze, bo jest kabina, pompa, światło i jest też boiler. I tu cyk i następuje grzanie wody. Tylko że w tym momencie nie jest podłączony do wtyczki. Znaczy wtyczka nie jest podłączona do gniazda, bo no nie będę się kąpał w tym momencie. I co? Tutaj to wygląda tak. Przy okazji toaleta. <laughs> I tutaj mieszalnik, jak w domu, woda ciepła, woda zimna. Zbiornik pod autem sześćdziesiąt litrów. No największa wygoda, jak wiadomo, to, że sobie stoję. Lufcik na światełko i na powietrze. Generalnie jest to trochę ciemno. Będę musiał na wiosnę, na wiosnę wstawić jakieś okienko. I teraz się zastanawiam, czy drzwi tylne, czy szybę w ścianie bocznej zrobić po prostu tak jakby. dwa dwa i ten dwa dwa. Ten ma sto trzydzieści koni. Ten chyba najprawdopodobniej też. Tak wynika z kilowatów wbitych w dowodzie. Natomiast oczywiście Vito zbiera się dużo lepiej. Skrzynia sześciobiegowa, tutaj tak samo. Vito pali około, minimalnie około siedem i pół litra przy takiej bardzo ekonomicznej jeździe. Ten natomiast przy tych wielkich kołach minimalnie pali dziewięć przecinek dziewięć. No generalnie dychę trzeba liczyć, jeżeli chce się tanio w miarę jeździć, no bo już tam powyżej stu dwudziestu na godzinę, jak się jedzie gdzieś na ekspresówkach, no to się już robi niestety wir. Vito rok dwa tysiące czwarty, no ale zadbany, także też nie widać po nim e, upływu lat, że tak powiem. No wyglądał troszkę gorzej, ale ostatnio przeszedł blacharskie naprawy. Szafeczki eleganckie, tutaj prysznic jeszcze taki turystyczny, e, jakiś tutaj wiatraczek. Z dołu mamy skrzynkę bezpiecznikową, lodóweczka. I to w zasadzie z porównań to lodówka ma trzydzieści sześć litrów, a w Sprinterze mam dwudzie-, Jolko dwadzieścia sześć litrów, także no tutaj trochę większa. No ale jak będę sprzedawał Vito, to tą lodówkę tutaj zostawiam. A to nie będą ujęcia z drona, tylko z paralotniarzem.
Dwudziestokrotny zoom. Nawet widać, jak mu tam wiatr. Co mam do zrobienia? I to jutro będzie się działo. Nie będę tego nagrywał oczywiście, bo i po co. Muszę porozkręcać tutaj. E, właściwie te kołki plastikowe powyciągać i wygłuszyć drzwi, bo nie są wygłuszone w środku. No i jak będę tutaj spał, no to zimą na pewno będzie ciągnęło od drzwi. No i oprócz tego tutaj ten filc pościągam, bo zostało mi bardzo dużo tej tkaniny. Nie wiem właściwie, ile tego tutaj jest, ale na pewno wystarczy, żeby wykleić te lewe drzwi i prawe. I co tutaj jeszcze chciałem zrobić? Tu jak widzieliście, to jest ładnie już obrobione, e, wylakierowane, całe drewno wszędzie, krawędzie załagodzone. No i tych gratów tutaj dużo. Trzeba będzie też jakoś to ogarnąć. E, taka formatka z płyty O S B i muszę tutaj porobić jakieś półeczki. Tam zwisałem kable, oczywiście to tak nie może by wyglądać, nie może tak być. Więc tam to zabuduję. No i oczywiście zrobię sobie i zrobię sobie przegrody. Zbiornik na Webasto przyszedł już taki pięciolitrowy, kwadratowy. Bardzo fajny, zgrabny, ale podpowiadacie mi i namawiacie, żebym podłączył się przewodem paliwowym bezpośrednio do zbiornika. No i chyba tak zrobię. Jeżeli będzie to dosyć proste, bo no nie mam opcji za bardzo gdzieś wjechać na kanał i zrobić to od spodu. Wiadomo, no on jest dosyć wysoki. Ja jestem w stanie się położyć pod spód auta i to zrobić, ale no nie wiem, jak to tam kwestia ze zbiornikiem. Czy jakiś trójnik trzeba będzie, czy opuszczać zbiornik. Jeżeli tak, to dam sobie z tym siana i po prostu ten zbiorniczek pięciolitrowy gdzieś tam wkomponuję, żeby po prostu było tyle, żeby grzać. Wysokość to też jest tutaj. Zmorą nie, <laughs> ale czasami naprawdę można się zdziwić, jak się wychodzi z auta. No trzeba się przygotować na ten krok, że on musi być dosyć taki sowity, no nie? Zobaczcie. Jest wysoko. Dostałem od Gosi taką... Dostałem od Gosi silikonową matę antypoślizgową do szuflad i szafek. Tyle, że to nie będzie akurat służyło do szuflad i szafek, a pod y, toaletę, żeby ona nie jeździła. Ona w tym momencie stoi na koszuli, żeby y, nie tarabaniła się w czasie jazdy. No ale teraz wytnę ten kawałek i to będzie to, co muszę zrobić. Światło takie dla przyjemności to Biedronka. Ach, Biedronka. Idealne takie klimatyczne światełko. Laptop podłączam do monitorka i można sobie leżeć i oglądać coś ciekawego na YouTubie. Wtedy jest bardzo przyjemnie. Wylot ciepłego powietrza od Webasto tutaj, a w Vito, a w Vito tutaj za siedzeniem pasażera.
I ogrzewa od razu tutaj całą kabinę, momentalnie robi się gorąco. Ja byłem na święta, dokładnie w grudniu, dwudziesty trzeci, dwudziesty piąty. Po prostu vanlife'owałem i z Gosią, także no można bez problemu zimą sobie podróżować i jest komfortowo. Ciemno zaczęło się robić, tak jak mówiłem, szybko się ściemnia. Jakby w sumie Witolca tak pomalować na zielono Raptorem, tak jak jest pomalowany Sprinter, no to też by był kozak, co? No gdybym go sobie trzymał, to chyba bym to zrobił. No i tak, dron polatał, ale bateria dosyć szybko siada. Tak, D J I Mini, trzeba powiedzieć, że robi robotę. Za te pieniądze naprawdę fajny sprzęt. Polecam. Obydwie maszyny, napęd na tył. Natomiast tutaj jest yy, troszkę łatwiej jeździć po cięższym terenie, dlatego że są takie duże koła. A w połączeniu z takimi oponami, no to no daje troszkę więcej możliwości. Witolec w tym momencie na letnich oponach, na alufelgach. Mam do niego oczywiście zimówki na stalóweczkach, nówki zresztą w zeszłym roku w zimę kupiłem. No to mają pół sezonu przelatane właściwie. I jakby ktoś go kupował, to oczywiście dostanie drugi komplecik kół ze sobą. Po co w ogóle, po, po co w ogóle porównywać takie dwa samochody do siebie? Bo można, bo mam w tym momencie jeszcze. Na pewno Sprinter to jest dużo więcej możliwości. Natomiast jeśli chodzi o Vito, no to pierwszy wypad to była Chorwacja. No i trzeba powiedzieć, że dzięki temu, że no ma gabaryt typowej osobówki, nie było problemów jeździć gdzieś w wąskich uliczkach, a jak wiemy, w Chorwacji takie wąskie uliczki są. No i tutaj akurat Vito się sprawdziło. Kuba Korsir jeździł wtedy Mazdą, przeciskał się w różnych miejscach. Ja natomiast też nie miałem problemu, a mając oczywiście dużo więcej przestrzeni. No chodzi też w zasadzie o to, że nie każdy czuje się, żeby prowadzić taki większy samochód. Sprinter akurat no, jest troszkę większy. Nie wiem, ile on ma dokładnie wysokości, natomiast już yy, muszę zwracać uwagę gdzieś na przejazdy pod wiaduktami. Nie wiem, czy ma około trzech metrów raczej, no. Raczej będzie miało od podłoża około trzech metrów, więc już muszę uważać. W jednym i drugim elektryki praktycznie tak samo. Jakieś tam klimatyzacje, jakieś sterowanie elektryczne szyb. I co tu jeszcze? Lusterka. No to w jednym i w drugim to samo. W zasadzie bardzo dużo jest podobieństw, jeśli chodzi o te dwa samochody. No i oczywiście w samej kabince jest dużo więcej miejsca, no nie?
Jednak tutaj ta ławeczka dwuosobowa. Mogą jeździć trzy osoby z przodu. A w Witolcu tylko dwie osoby. Ok, tych nagrywek z porównań tych dwóch samochodów na dzisiaj by to będzie koniec. Jutro rano wybieram się na poszukiwania, a potem znowu do Torunia. Vito odjeżdża. To chciałbyś takiego, co?
No pewnie.
Taki kamperek, co?
A jak?
Dawaj, dawaj! Przecież to ma sto pięćdziesiąt koni. Już? Jestem na balkonie i miało być poszukiwania, ale zobaczcie, jak wygląda pogoda. Pada deszcz, także no nic z tego. Yy, wspominałem na samym początku odcinka, że mam pecha i będę miał, bo zbiłem lustro. Yy, I tak, kupiłem sobie wczoraj buciory Lowa, one są bardzo drogie. I oczywiście co się stało? Olej napędowy, jak tankowałem B M K, skapnął. No i wyczytałem w necie, że można czyścić benzyną. No to ten zbiornik, to jest właśnie ten zbiornik do Sprintera na olej napędowy. Mam tu trochę benzynki i chciałem czyścić i teraz spowiały. No i nawet nie jedna doba i buciory sobie trochę zniszczyłem. Ten odcinek dobiegł końca. Ja się żegnam, idę, bo zimno. Jak się podobało, łapa w górę, komentarze i subskrypcja kanału. Do następnego. Bye.